Dzień dobry, dobry wieczór, cokolwiek jest pora, kiedy Państwo to oglądacie. Przyszła pora kolejnego odcinka. Dziś będziemy podsumowywać rok 2019. Rok 2019 był rokiem wielkich nadziei z jednej strony. Z drugiej strony był czasem chwili prawdy. No i okazało się, wyszły bardzo dziwne rzeczy, ale godne zauważenia. Pierwszym tematem, którym myśmy się tutaj zajmowali, to jest Brexit. I Anglicy finalnie, moim zdaniem już mocno zmęczeni, zdecydowali się, że jednak występują z Unii Europejskiej. Przy czym decyzja ta była decyzją przede wszystkim Anglii. Szkocja głosowała głównie na Partię Narodową, która ma w tej sprawie inne poglądy. Więc rozumiem, że będzie następowała akcja właściwy Brexit w roku 2020 jako skutek decyzji roku 2019. Wielkimi przegranymi brytyjskich wyborów jest Partia Pracy. I tak naprawdę nie jest to tyle wielkie zwycięstwo torysów, ile wielka przegrana lejburzystów. Po drugie, mieliśmy wybory w Europie, mieliśmy jedno ogólnoeuropejskie. No i z wyborów ogólnoeuropejskich wyszło jedna rzecz, mianowicie, że w Polsce wybory ogólnoeuropejskie były potraktowane jako jeden z wyborów krajowych. I sposób, w jaki głosowali Polacy, był inny niż reszta Europejczyków. I właściwie największa polska frakcja jest sama sobie sterem, żeglarzem, okrętem. Natomiast w ogóle wyniki europejskie były dość ciekawe. Po pierwsze dlatego, że spodziewano się, że partie głównego nurtu całkowicie wypadną z gry. No, okazało się, że i owszem, że tak powiem, eurosceptycy różnej maści, zarówno prawicowi, jak i lewicowi, zrobili bardzo przyzwoite wybory, natomiast i gdyby stanowili, że tak powiem, jedną partię eurosceptyczną wspólną, no to byliby poważną siłą w parlamencie, a ponieważ podzielili się na sześć grup, to no to nie są przez nikogo poważnie traktowani. Drugą ciekawostką jest to, że dzięki Brexitowi w Polsce, że tak powiem, pojawił się pan Dominik Tarczyński, który jest osobą, która jest głęboko wewnętrznie zainteresowana w przejściu Brexitu.
No ponieważ dzięki temu zostanie europosłem, więc w związku z powyższym jakby to jest człowiek, który życzy Angolom jak najszybszego wyjścia z Unii, że tak powiem, i myśli to o tym, że tak powiem, bez żadnej filozofii, tylko we własnym, głęboko, głęboko uzasadnionym interesie. Z rzeczy ciekawych to we Włoszech rządzili populiści i populiści zostali przynajmniej częściowo od rządu odstrzeleni. Ja myślę, że zostali odstrzeleni z tego powodu, że po prostu chcieli znowu za dużo, jak wszyscy populiści, aczkolwiek populizm na świecie dobrze się czuje, bo zarówno prezydent Erdogan pozostał przy władzy, jak i prezydent Trump, aczkolwiek Erdogan przegrał w roku 19 jedną z najważniejszych miejsc, czyli Stambuł, który jest wielkim 20-milionowym miastem i sam Erdogan zaczynał od burmistrza Istambułu. Pomimo wszelkiego rodzaju robionych szwindli, jednak te wybory przegrał. Podobnie Budapeszt został odbity z rąk Fideszu. I myślę, że to są takie zwiastuny tego, co będzie na przyszłość. Rok 19 to oczywiście w Polsce zwycięstwa PiSu, aczkolwiek można powiedzieć takie oba zwycięstwa nie do końca. To znaczy rzeczywiście bardzo ładnie wygrane zwycięstwo w wyborach, eurowyborach. PiSowi udało się zmobilizować ludność obszarów wiejskich z Podkarpacia i z Małopolski, że poszła do wyborów i oni rzeczywiście poszli do wyborów i dzięki temu, że tak powiem, PiS uzyskał swój bardzo dobry wynik. No i oczywiście udało mu się, że tak powiem, wykolegować Konfederację, którą już nie udało mu się wykolegować w wyborach parlamentarnych i która z punktu widzenia jakby logiki polskiej władzy to tak naprawdę obecność zarówno Konfederacji, jak i Lewicy jest czymś, co będzie rzutować na polską politykę, ponieważ Zandberg będzie się starał być zawsze bardziej socjalny od jego ekipa, bardziej socjalny od Kaczyńskiego. Z drugiej strony Bosak i spółka i Korwin-Mikke będą się starali być bardziej narodowi od Kaczyńskiego, więc w związku z powyższym tak naprawdę Kaczyński ma dwa strzały, że tak powiem, z miękkie podbrzusze. Bo to jest coś, czego nie można było go za co, nie można było go krytykować, że tak powiem, z pozycji liberalnych, natomiast bardzo dobrze można go krytykować z pozycji zarówno socjalistycznych, jak i narodowych.
I to są w zasadzie te największe wydarzenia polityczne, które miały, że tak powiem, swój wpływ na politykę roku 20. Niewątpliwie układ, który powstał w Polsce po wyborach parlamentarnych, powoduje to, że wybory prezydenckie, które zawsze były ważne i istotne, w tym przypadku okazują się być kluczowe, ponieważ żaden układ w obecnie istniejącym Sejmie nie jest w stanie przełamać weta prezydenta. Więc tak naprawdę ta ekipa, która będzie miała swojego prezydenta, jest w stanie zmieniać Polskę. Natomiast brak prezydenta powoduje, że jaki rząd nie będzie, to będzie to rząd, który będzie się zajmował administrowaniem i co więcej, cała reszta będzie mu starannie podrzucała kłody pod nogi, żeby się nie czuł za dobrze. No i to by było na tyle. Serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam do oglądania nowych odcinków w 2020 roku i mam nadzieję, że będziecie Państwo je oglądać, zachęcicie swoich przyjaciół i znajomych oraz tych wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybowali naszego kanału. Serdecznie, serdecznie zapraszam do subskrybowania. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.